dziesięć marek z drugiej emisji biletów z małej litery i dwukrotnie znaczona seria na odwrocie. Egzemplarz po konserwacji w A U pięćdziesiąt osiem P M G. Nie ma odniesienia do konserwacji na slabie, natomiast tutaj mamy poprawiane obydwa górne narożniki, rozprasowane, trochę wybielone. Zresztą na dolnym też to widzę, także tutaj banknot był prawdopodobnie włożony po prostu w album starego typu, który mocno mu te narożniki odcisnął. I jeżeli uważnie obejrzeć go pod światło, to widzimy tutaj ślad złamania pionowego. Niemocny, ale zauważalny. Na lewym marginesie rysuje, znaczy widoczna, zarysowująca się lekka falka od zmoczenia banknotu, ale ogólna prezencja dobra. Jedyne, co się lekko rzuca w oczy, to właśnie na marginesach wybielenie tutaj tych marginesów. Moim zdaniem, i to tak jak patrzę teraz, prawdopodobnie banknot nie konserwowany po całości, ale jednak oczyszczanie, wybielanie marginesu przeprowadzone jakąś chemią częściowo i widzimy, że tutaj mamy takie odbarwienia tej, e, pomarańczowo-kremowej siatki poddrukowej tego koloru. Czyli tutaj, gdzie było mocniej coś do pracy, czy to tutaj przy narożniku, czy tutaj przy tym narożniku, czy tutaj, czy tu, bądź ogólnie przy marginesach. Widać takie lekkie odbarwienia. About Uncirculated P M G pięćdziesiąt osiem.